In 2022, millions of Ukrainians crossed the border into Poland, where they were received with open arms. But on Poland's other border, a very different story was taking place. Since 2021, thousands of people have attempted to enter the EU through the Polish-Belarusian border. Trapped between borders, they are forced to live, and often die, in Europe's oldest and deepest forest.
Tokko haala siyaasaarraan kan ka'e haala gaariirra hin jirtu. Namooti baay'een dhiibbaan akkasii waan irra haala siyaasaarraan kan ka'e dhiibbaan adda addaa waan irra ga'uu fi gara biyyoota biraatti goggodaanuu filachaa jiru jechuudha. Sababaan dhufeefi duratti obboleessi koo barumsaan gara Beelarus deemee ture. Beelarus biyya gaarii taatee miti. Garuu karatti biyya sanaatti ba'uudha kan inni barbaade. Achiiti jireenyuma kana mo'achuuf jecha, maatii gargaaruuf jecha kan inni immoo gara Poolaanditti imale jechuudha. Kanaaf innis rakkoo amma keessa jiru keessa.
Kryzys na pograniczu polsko-białoruskim, przez niektórych nazywany zbrodnią, rozpoczął się tak naprawdę w roku 2021. Białorusini opracowali operację Śluza, tak to nazwali, gdzie w ramach tego pomysłu po prostu w razie jakichś problemów, nie wiem, z Unią Europejską, Polską, w ramach jakichś napięć, właśnie Białorusini planowali wywołać kryzys migracyjny przy granicy z Polską.
The operation works like this. Belarus provides tourist visas to countries facing difficulties, then provides connections to smugglers, who transport migrants to the Polish border. What they don't tell them is that Poland won't let them in, and Belarus won't let them back.
Я тогда говорю: слушайте, что вы безумцы? Вы ввели против меня санкции, я вас буду защищать от мигрантов? Ну так ловите их там. Меркель же их туда в свое время позвала, они это помнят.
Mucaan sun erga dadhabee booda jechuudha, dadhabuu isaa dhageenye booda baay'ee yaaddoo keessa ture. Namoota ijoolleen gara Yuurooppii kana keessa jiranis akka isaan barbaadanii fi namoota sanaaf erga suuraa abdii erganii booda.
Szukamy zaginionych, odpowiadamy na wezwania rodzin.
Często są to rodziny właśnie z krajów wschodnich, Syria, Kurdystan, Irak, Iran, Somalia czy tam Erytreja, tak?
Jarri isayyuu nama biraa barbaachaadha kan isaan bosona seenan. Nama kana dura dadhabee turetu jira. Isa barbaacha erga seenanii boodadha. Kan isaanii isa barbaacha seenanidha kan isaanii obboleessa koo argan jechuudha.
Szukaliśmy Abdul Karema, który był zgłoszony. Do dzisiaj go szukamy, nie możemy znaleźć, nie wiemy, gdzie zaginął. I znaleźliśmy właśnie ciało chłopaczka,
Baay'ee jibbisiisaa ture baay'ee. Dhugaa dubbachuuf baay'ee waan ulfaatu keessadha. Kan baay'ee ulfaata ture. Daayirektii illee kan dhageeyyu anadha. Baay'ee ulfaata ture bakka maatii still now baay'ee amma yoona jechuudha. Amma yoona gaafa dhagaan miti amma yoonayyuu rakkoo intinaan taane keessa jirra bakka. Gadda yoomiyyuu nu keessaa ba'uu hin dandeenyedha jaatee fi.
że zaginął ich bliski w tym rejonie. Mają często ostatni kontakt z tym swoim bliskim tam synem, siostrą czy bratem. Wysyłają nam tą lokalizację, numer telefonu. Tyle, że to już jest kilka dni, czy tam kilka tygodni po tym, jak zaginął. Więc przeważnie spodziewamy się i staramy się nastawić na to, że idziemy szukać ciała, tak? Tylko po to, żeby zwrócić godność temu człowiekowi, chociaż tą odrobinę, tak, którą mu zabrano, przez to, jak go tutaj potraktowali, co dla tych rodzin jest naprawdę ważne. U nich w kulturze, w religii to jest świętość, jednym słowem, tak? Żeby tylko się dowiedzieć, żeby uspokoić swoje sumienie, serca, żeby mogli spokojnie spać.
Historia pokazuje, że żaden imigracyjny, otwarty imigracyjny szlak nigdy nie wygasa, a paradoksalnie, pomimo tylu przypadków śmierci i różnych rzeczy tutaj, to jest w tej chwili najbezpieczniejszy szlak migracyjny w Europie, bo tu nie ma morza, tu się nie tonie, tutaj po prostu jeżeli się ginie, to się ginie w lesie, natomiast porównując ilość zwłok, czy też zaginionych szlakami przez Morze Śródziemne, a tym, tutaj jest znacznie bezpieczniej.
But there is danger even once across the border. Pan Witek is a resident of Hajnówka, a small town just a few kilometers from the border.
Idąc, słyszę.
Takie coś. Słyszę. Słabo słyszący. Podchodzę bliżej, patrzę, wojskowe spodnie. A, to wojskowy, zrozumiałem. Pod nogami leży ten czarny. Ja do niego, panie, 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 co pan robisz? Co pan mówi, wyrok wykonujesz? Pan nie masz prawa. Ja patrzę, ta głowa się nie rusza. Myślę, co ten człowiek już nie żyje, albo on go dusił, że on tak krzyczał. I mówię do niego, przepraszam za wyraz, odwróć głowę, odwróć głowę. A on mówi, kurwa, odwróć głowę, bo nie ma jakiegoś kamienia czy coś, bo cię przypierdolę. <laughs> I prawda, posłuchał się, co prawda, to prawda. Za głowę i odwrócił mu głowę tak, żeby on mógł oddychać, on się udusi.
Wieczór.
Sprawdzamy pod kątem przewożonych turystów z zagranicy. Wszystkiego dobrego życzę.
Dziękujemy. Do widzenia.
Erga Piiter fa'aa arganiitii booda immoo isaan qaama nageenyaatti dabarsanii ijaa laatanii fi qaamni nageenyaa immoo callisee awwaalcha isaa raawwachuu hin barbaanne. Maaliif namni kun eenyummaan isaa gatii hin beekamnee fi DNA testii godhamee maatii isaa keessaatii maatii isaa waliin DNA testii godhamee ergasii awwaalchi isaa akka raawwatamudha kan isaan murteessan jechuudha. Jiramti achi Itoophiyaa dhaallee dhuftee asitti awwaalcha isaa raawwachuun dhufuumtiyyuu baay'ee salphaan turre jaatee fi yeroo hundumaa kana Piitariin gaafachaa ture. Bakka akkuma inni awwaalcha isaa naa raawwachiisuufdha. Maaliif maatiin immoo akka awwaalametti beekuyyuu turani akka inni naa raawwachiisuufdha malee an dhufee na raawwadha jedhee tasuma ayyaan. Garuu nan jedhe waan hin danda'amnee fi gara ani ittiin viizaa argadhee dhufee DNA testii godhamee awwaalchisaa akka raawwatamuu fi ofiisaa piroosesii hundumaa naa xumuree ijoolleen jijjiiru Itoophiyaanonnis Piitar faa, The Forest Man faa isaan faatu na gargaaraa ture jechuudha.
A co powiedziałbyś ludziom, którzy sądzą, że wypychanie uchodźców z powrotem na Białoruś to jest jakiś obowiązek kraju albo to jest forma obrony?
Nie. Powiem tak, obowiązkiem każdego człowieka jest ratowanie życia drugiego człowieka, jest pomoc humanitarna i ratowanie życia, tak?
Przede wszystkim. I nie ma nigdzie w żadnym prawie, w żadnym kraju zapisane, że to ma być biały człowiek, czy jakiś żółty, czy kolorowy.
My znamy powiedzenie. Znacie taki kraj, co to nie rządem stoi? Pani zna to? Ja znam. Bardzo nam przykro, prawda? Bo ja bym chciał, żeby mówili o ten kraj, co to rządem stoi, a nie nierządem. Ja się denerwuję po prostu. Tak, ja tylko tego chcę. Żeby o narodzie i o państwie mówili jako dobre. Tylko tego życzę.
Rakkoon achi gidduudhaan jiru baay'ee cimaadha. Kan miidiyaan illee hin beekne, kan namni illee hin beekne, kan lubbuun namoota baay'ee achitti darbaa jiru, caakkaa baay'ee hamaa, haala rakkisaatu karaa sanarra jira. Isa kanaaf yoo isiniif danda'ame karaa sanarra akka hin deemne, karaa sanarra akka kiroosii gochuu hin yaalle of eeggadhaa, of eeggadhaa. Maaliifii inni nurra ga'ee eenyumarrayyuu akka ga'u hin barbaannu. Isa kanaaf of eeggadhaa jechuun barbaada dhaamsa.
No nikt nie zatrzyma człowieka, który ma na gardle nóż w postaci śmierci, czy też suszy i musi uchronić rodzinę i musi uciekać. Jeżeli ktoś chce, to pójdzie. Jak ja bym był w takiej sytuacji, też bym to zrobił. Wola życia jest tak silna, że nikt nie jest w stanie zatrzymać człowieka, który chce przeżyć.
Często jesteśmy nazywani też zdrajcami, durniami, ludźmi Putina, Łukaszenki i tak dalej. Ale dlaczego? Dlatego, że komuś dałem zjeść, napić się, że uratowałem mu życie, że nie umarł w lesie. Ja bym chciał iść na spacer do lasu z własnymi dziećmi, ale żeby ten las był lasem. A nie, żebym się musiał oglądać, czy ktoś nie leży, czy gdzieś na trupa nie wejdę, czy znowu ktoś nie będzie wzywał pomocy, tak?
Abdii duukaa jechuudha. Abdiin amma dadhabeera. Nuni afuridha jechuudha. Eenyuun olitti hin jaalladhaan.